Zadanie siedemnaste. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych x i y dane są po pierwsze prosta K, która jest opisana takim wzorem, i prosta L, która jest opisana takim wzorem. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No i mamy tutaj prosta K i prosta L pokrywają się, nie mają punktów wspólnych, są prostopadłe lub przecinają się pod kątem trzydziestu stopni. Żebyśmy mogli tutaj w ogóle cokolwiek ocenić, to w pierwszym kroku przekształcimy wzór prostej L do postaci y równa się. Więc tutaj zapiszmy L i będziemy mieli y równa się, czyli liczbę minus jeden musimy przenieść na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Uzyskujemy dzięki temu, no właśnie nie dwa x, tylko minus dwa x dodać jeden. Zapiszmy jeszcze tutaj poniżej równanie prostej K, czyli y równa się jedna druga x dodać pięć. No i tutaj musimy pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, jeżeli proste mają się pokrywać ze sobą w układzie współrzędnych, to znaczy, że ich wzory musiałyby być identyczne. Nie są, czyli na pewno podpunkt A, czy odpowiedź A może, możemy, czy wręcz musimy wykluczyć. W podpunkcie B jest informacja, że nie mają punktów wspólnych, czyli jeżeli dwie proste w jednym układzie współrzędnych miałyby nie mieć punktów wspólnych, to znaczy, że ich współczynniki kierunkowe musiałyby być identyczne. Współczynniki kierunkowe to są liczby, które stoją przy niewiadomej x. I teraz zapiszmy to w ten sposób. Jeśli dwie proste są do siebie równoległe, to ich współczynniki kierunkowe są do siebie identyczne, czyli są takie same. Następnie mamy tutaj są prostopadłe, czyli przecinają się pod kątem prostym. I aby dwie proste w jednym układzie współrzędnych były do siebie prostopadłe, to znaczy, że współczynnik kierunkowy jednej prostej musi być przeciwny i odwrotny do współczynnika kierunkowego drugiej prostej. A ten warunek, jak widzimy tutaj, jest spełniony, ponieważ minus dwa i jedna druga to są liczby jednocześnie i przeciwne, i odwrotne do siebie. Jeżeli mówimy o prostopadłości dwóch prostych w jednym układzie współrzędnych, to tutaj również mowa jest taka, że współczynnik kierunkowy jednej prostej razy współczynnik kierunkowy drugiej prostej musi być równy minus jeden. I tak naprawdę ta zależność wynika z przekształcenia tego równania. I możemy sobie teraz sprawdzić. Wiemy, że a jeden jest równy minus dwa, natomiast a dwa jest równe jedna druga. No to teraz podstawmy do tego równania te wartości.
I mamy tutaj minus dwa razy jedna druga ma być równe minus jeden. No i faktycznie jak przemnożymy tutaj lewą stronę, no to uzyskujemy minus dwa nad dwa, całość jest równa minus jeden, więc minus jeden jest równe jeden, no właśnie nie jeden, tylko minus jeden, czyli lewa strona jest równa stronie prawej. To znaczy, że te warunki tutaj zostały spełnione, czyli tu prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C. Jeżeli dwie proste są do siebie prostopadłe, to znaczy, że przecinają się ze sobą pod kątem prostym, czyli pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a to oznacza, że jeżeli przecinają się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, no to nie mogą przeciąć się pod kątem trzydziestu, czyli automatycznie odpowiedź D musi być wykluczona.